Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w ten piękny, wiosenny, ciepły dzień. Kochani, przychodzę z tematem pięknym, tematem wprost od widzów i chociaż pewnie ta moja pogadanka do krótkich nie będzie należała, to jest to tylko zapodanie tematu, ponieważ temat jest szeroki, temat jest niezwykle ciekawy i nie ma jednej odpowiedzi na pytanie, jakie perfumy wybrać na ślub. To pytanie pojawia się od kiedy mam kanał perfumowy. I powiem szczerze, że od kiedy ten kanał jest tu aktywny, to też moje poglądy na temat perfum ślubnych ewoluowały znacząco. Zaczynałam od stanowiska bardzo, bardzo sztywnego, żeby lepiej nie wyszukiwać specjalnych perfum na ślub, że to mi tak trochę pachnie marketingiem i sprzedażą. No i że przede wszystkim jest to temat trudny, ponieważ perfumy wybierane specjalnie na ślub mogą zepsuć cały ten ślub, mogą spowodować ból głowy. I przyznaję, że ciągle jeszcze ta kwestia bardzo mnie obchodzi, ciągle o niej myślę, ponieważ jeżeli wybierzecie perfumy na ślub, powiedzmy tydzień przed ślubem, no to taki efekt uzyskacie. Więc skoro wybieracie sukienkę, oglądacie katalogi, potem mierzycie, albo na przykład szyjecie, to są przymiarki, podobnie z butami, tak samo poświęćcie czas na perfumy. Może trochę mniej niż na dobór sukni, ale to nie może być taki impuls na ostatnią chwilę, bo może być to impuls, jeśli chodzi o zakupy, bo intuicja jest bardzo ważna, szczególnie w takich kwestiach, gdzie w grę wchodzą uczucia. Może być tak, że intuicyjnie stwierdzicie, że jakieś perfumy, które kompletnie jakimś przekazem nie sugerują, że są to perfumy ślubne, mogą Wam odpowiadać i mogą się sprawdzić i będą naprawdę tym, o co, jak sądzę, chodzi tym młodym kobietom, o to, żeby ten zapach po latach przywołał to cudowne wspomnienie, ten szczególny moment życia, najpiękniejszy. Skoro tak ma być, no to lepiej nie zostawić tego przypadkowi, tylko trochę pracy trzeba też wykonać. Ja nie chcę być guru perfumowym, nie mam takich ambicji, więc ja po prostu opowiem Wam o pewnych kwestiach, które mogą być przyczyną problemów albo takich kwestiach, które mogą Wam pomóc, a Wy i tak musicie wybrać sami. Zacznę od tego, że oczywiście ślub ślubowi nierówny. Jeśli wybieracie perfumy na taki ślub bardzo, bardzo ekscentryczny, gdzie suknia ma czerwony kolor, albo czarny, albo jeszcze jakiś inny, no to tutaj tak naprawdę możecie zaszaleć z perfumami, wybrać naprawdę jakieś bardzo, bardzo ekscentryczny i efekt może być niezły. Albo nawet takie wieczorowe, dyskotekowe, powiedzmy, imprezowe. Ale jeśli wybieracie perfumy do tej białej sukni, dużej, puchatej, bezowej, albo wręcz przeciwnie, jakiejś takiej skromnej, ale jednak szykownej, z welonem, to tutaj trochę macie więcej pracy do wykonania, ale myślę, że trzeba się poruszać po tematach kwiatowych. Czyli żadne czekoladki, pralinki, kokosy i tym podobne pianki marshmallow moim zdaniem będą niestosowne.
Z naciskiem na moim zdaniem. Wybierajcie po prostu nuty kwiatowe i jeśli zajrzycie na bogactwo świata perfum, to na przykład znajdziecie perfumy o nazwie Coś Niebieskiego. Ja dostałam od Marity taki flakon, chyba kupiła, przetestowała, puściła w świat dalej, bardzo jej za to dziękuję. Oscar de la Renta, zacna marka, właśnie związana ze ślubami, sukniami, takimi wyższymi sferami. Robi też perfumy. I te perfumy o nazwie Coś Niebieskiego niewątpliwie nawiązują do klimatów ślubnych, ale tych rodem właśnie z tamtej tradycji. Zobaczcie, jak wygląda flakonik. No na pozór wygląda tak bardzo skromnie, ale on ma ukrytą niespodziankę. Tu jest obrączka. Something Blue. To jest kwiatowiec, powiedzmy, na bazie czegoś zielonego. Dla kogoś, kto jest bardzo młody i zaczyna przygodę z perfumami, może to być bardzo ładna propozycja. Rozważcie ją, a zważywszy, że one są w bardzo dobrej cenie. Ale nie zachęcam Was jednak do oszczędzania tutaj. Jeśli już robicie ten ślub planowany, gdzie jest duża liczba gości, to też nie oszczędzajcie na perfumach. Co tanie, to drogie, ja Wam to powtarzam, więc pomyślcie o tych zacniejszych markach. Bardzo ciekawe perfumy, moim zdaniem, które świetnie sprawdzą się na ślub, robi Christian Dior i cała ta linia Miss Dior. Ja tu mam te starsze perfumy z dnia premiery Miss Dior Cherie, one po prostu teraz się nazywają Miss Dior. Przy czym tutaj taka uwaga, może odeślę Was do filmu o tym, jak tam ta marka pozmieniała wiele nazw i no, troszeczkę za dużo tych flankerów wprowadziła, powiedzmy, jeśli chodzi o myślenie takiego zwykłego użytkownika, ale dla miłośniczki perfum, która bierze ślub, to myślę, że to wyjdzie na plus, bo oni mają bardzo dużo tak zwanych flankerów, czyli wersji tychże perfum Miss Dior. No mniej więcej tak wygląda flakonik. One po prostu cały czas ewoluują. Co rok, co dwa wprowadzają jakąś nową wersję. Teraz jest jakaś wersja Rose'N Roses. Ona może być chyba niezła, jeszcze jej nie wąchałam. Jak wspomniałam, zwykli użytkownicy perfum utyskują, ale jeżeli będziecie szukać czegoś nowego, co nie będzie się Wam już z nikim ani z niczym kojarzyło, to może to nie jest zła droga, zważywszy, że marka reklamuje te swoje perfumy właśnie takim przekazem, gdzie twarz perfum Natalie Portman. I chyba jest w trakcie ślubu, wymawia te sakramentalne tak, bardzo często jest w tej białej sukience. Jedna z wersji reklamujących te perfumy, jeden z filmików jest nawet dość zabawny, ona gdzieś tam po tej ceremonii ślubnej wyskakuje z helikoptera, przyjeżdża limuzyną. No, taka opowieść, która rzeczywiście przywołuje te śluby rodem z hollywoodzkich filmów. Więc jeśli o takie śluby chodzi, to polecam na tą ceremonię ślubną właśnie kwiatowca, jakiegoś klasycznego, ale modern. Może piątka? Nie, ponieważ piątkę mogłyby używać Mogą używać któreś z osób, które będą gośćmi, mamy, ciocie, więc może nie, ale już któraś wersja Eau Premiere albo L'Eau mogłaby się sprawdzić znakomicie, albo inne perfumy od Chanel. Ja bym się poruszała po tych dwóch klimatach, Dior Chanel, czyli klasyk kwiatowy na ślub, ale takim ślubom z pompą, z białą suknią, z welonem przekazywanym z pokolenia na pokolenia, albo po prostu zamówionym specjalnie na tą uroczystość własnym welonem, towarzyszy też weselisko, duże, zacne, gdzieś w restauracji. Ja myślę, że na wesele, tak jak zmieniamy pewnie gdzieś tam na jakimś etapie suknię, tak samo można zmienić perfumy i wybrać właśnie wtedy te cięższe, może być kokos, mogą być pralinki, mogą być pianki marshmallow, jak najbardziej. Także proponuję dwa rodzaje perfum, takie właśnie jakieś wyraziste albo kwiatowe. Niezłe są białokwiatowce i wiem, że niektórzy wybierają, ale tu naprawdę radziłabym bardzo dobrze się zastanowić, bo bywają takie nuty białokwiatowe, które potrafią wywołać potężną migrenę, więc jeśli wcześniej używaliście perfum delikatnych, albo nawet nie przywiązywaliście wagi do perfum, jakieś tam mgiełki do ciała, Victoria's Secret, albo nawet perfumy katalogowe, te takie delikatniejsze, to będzie Wam ciężko przejść na perfumy Diora tak od tak. Więc nie kupujcie tych perfum na ostatnią chwilę, tylko testujcie je przy okazji mierzenia sukni, przy okazji tych sprawunków ślubnych. Wtedy utrwali Wam się w Waszej pamięci ten przekaz, że to jest zapach Waszego ślubu. No i dobrze by było, żeby nie kojarzył się z nikim innym, tak? Myślę, że to jest taka ważna kwestia. A na wesele, na tą imprezę, gdzie się już tańczy, to wtedy wybrałabym zupełnie inne perfumy, wręcz można powiedzieć takie będące w opozycji do tych perfum ślubnych. Myślę, że motyw kwiatowy w perfumach ślubnych nie jest przypadkowy, ponieważ ślub to bukiet. Bukiet, no i jaki jeszcze jest ten bukiet? Właśnie te modne śluby ostatnich lat, te royal wedding, pokazują nam bardzo szczególne bukiety ślubne, ale nie takie, jakie my kojarzymy, jakie znamy, bo tam bardzo często jest albo konwalia, która lada moment zakwitnie, albo stefanotis, a najczęściej jedno i drugie. Księżna Kate miała chyba taki skromny konwaliowy bukiecik, ale bardzo często te bukiety ślubne są przyozdobione stefanotisem i przy okazji filmu o stefanotisie, to jest taka roślinka, którą można w domu wyhodować. Mówiłam też o perfumach ślubnych marki Floris, także odsyłam też tam. Natomiast wy musicie szukać nowego, złotego środka, czegoś, co jest adekwatne dla was, żyjących tu i teraz, a nie gdzieś tam w rodzinie królewskiej. Więc moim zdaniem właśnie cała linia Miss Dior, szukajcie, tylko unikajcie tej wersji szyprowej, wersji original. Tam będzie taki napis original albo L apostrof original. Original tutaj unikajcie, bo Ona jest moim zdaniem zbyt poważna. Domyślam się, że osoby, które biorą ślub, to są bardzo młode osoby, więc taki zapach szyprowy może, ale nie musi. Może być troszkę trudnym zapachem i może nie dawać tej takiej satysfakcji noszenia czegoś wyjątkowego. Natomiast te perfumy właśnie od Dior, one są takie ładne, takie miłe i w sumie takie dość od powąchania pierwszego bardzo, bardzo wpadające w nos, nie przeszkadzające. Bo niestety z naszym powonieniem jest tak, że ono tak naprawdę nie służy nam do tego, żebyśmy się delektowali perfumami, ale pomaga nam odnaleźć w otoczeniu nowe zapachy, czytaj zagrożenie. Także coś nowego może być zagrożeniem, ale oczywiście jeśli te zapachy będziemy oswajać właśnie w procesie przygotowań ślubnych, może być, raczej nie będzie problemu, nawet nie tyle, że może być. Oczywiście śluby i przygotowania to są też nerwy, więc mam nadzieję, że nie będą takich wspomnień przywoływały. Ale myślę, że w tym szczególnym dniu będziecie myśleć tylko pozytywnie o tych dobrych, jasnych stronach tegoż całego wielkiego przedsięwzięcia logistycznego, finansowego. No, podziwiam osoby, które po prostu mają teraz taki hart ducha, bo te śluby duże stały się teraz modne. I teraz innymi perfumami, czy inną marką, która moim zdaniem będzie pasowała na ten szczególny moment sakramentalnego, tak, jest też Chanel. Jeżeli do tej pory, jak wspomniałam, używaliście lżejszych perfum, mgiełek do ciała, to wybierajcie też lżejsze perfumy od Chanel, na przykład znakomitymi perfumami. Moim zdaniem na ślub jest Chance, czyli szczęście. Tam jest bodajże 5 albo 6 wariantów tychże perfum, czyli jest w czym wybierać. Jest Chance Eau Fraiche, która jest taka idealna na bardzo, bardzo ciepłe dni. Chociaż dla mnie i jak sądzę dla osób, które już długo używają perfum, to mogą być perfumy dość takie codzienne. Dla bardzo młodej osoby będzie w nich coś odświętnego, będzie w nich coś unikalnego, ale myślę, że też znakomitymi perfumami na ślub to jest właśnie Chanel numer 5 wersja L'Eau albo Eau Premiere. Też możecie o tym pomyśleć i już powoli te perfumy oswajać przed ślubem. I jak mówię, raczej nie oszczędzajcie tutaj na perfumach. Jeżeli całe przedsięwzięcie już tak jest robione z takim większym budżetem i to ma być odświętnie, to myślę, że tutaj tak samo. Trzeba by też właśnie na to spojrzeć w ten sposób. I to by było tyle moich porad, a wy i tak musicie wielką pracę, ciężką, jak sądzę może, ale bardzo, bardzo przyjemną wykonać i wybrać ten zapach dla siebie. I teraz taka prośba do widzów, a jednocześnie trochę wyjaśnienia dla tych, którzy może nie bardzo rozumieją formułę całego kanału, nie tylko tego cyklu filmów Pytania od widzów. My te treści perfumowe staramy się pozyskiwać wspólnie. Jedna osoba nie jest w stanie ogarnąć całego świata perfum, stąd ja się bardzo często do widzów odwołuję, do ich doświadczeń, bo jeżeli ktoś na przykład kupił perfumy X i nosił je od kilku sezonów, to zna wszystkie ich niuanse i jest w stanie powiedzieć, czy one się będą na ślub nadawały, czy nie, czy będą się nadawały na letni dzień, czy na zimowy, na letni ciepły, czy na letni wilgotny. No akurat tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy będzie burza w tym dniu, czy będzie upalny dzień.
Ale bywa tak, że perfumy bardzo, bardzo ciężkie w suche, upalne dni pachną bardzo dobrze, a w taki parny, duszny dzień przeciwnie przeszkadzają. Dlatego odwołuję się do Was i może tak, ktoś, kto już ma ten ślub za sobą i może miał jakieś perfumy sprawdzone, to nie musi być to najwyższa liga i może ma sprawdzone takie, powiedzmy, umiarkowane cenowo, to niech da znać, może jaka to jest marka albo jaki konkretny produkt, to ja sama sobie chętnie poczytam, może przewącham na tę okoliczność te perfumy, bo sama jestem tego bardzo ciekawa. Jeśli macie więcej pytań i chcecie, żeby temat rozwinąć, to oczywiście jak najbardziej komentarze to jest to idealne miejsce. Ja oczywiście postaram się do tematu wrócić tak w książce i na pewno na blogu, którego chcę już tak reaktywować na poważnie, bo trochę mniej tam ostatnio się pokazywałam, także będę do tematu wracać na pewno. Na pewno wykorzystam do tego Wasze komentarze i Wasze pytania. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego i bardzo pięknego, bez migreny, tego szczególnego, najważniejszego dnia w całym życiu. Pa, pa!